Cześć, tutaj Olek a.k.a. Vuzzey i witam w kolejnym filmie, tym razem z Call of Duty Black Ops. No, Black Ops, ponieważ MW2 zbyt dużo razy było na kanale, ostatnio chyba 5 razy pod rząd, a poza tym BF3, dlatego właśnie Black Ops. Ostatnio strasznie opornie mi szło, żeby zdobyć jakiś gameplay, jakikolwiek, zwłaszcza ten. No, cud był, cud. Tutaj akurat gra nie jest zbyt długa, dlatego muszę się streszczać bardzo, ale mimo wszystko jest dobra. Ale jeszcze ubolewam nad tym, że mało osób tam grało, bo był to serwer Treyarcha, na serwery oficjalne niezbyt dużo osób wbiła, tym bardziej, że był to hardcore. No, ogólnie Jolly Bull, ale streszczamy się, bo czasu nie ma najwięcej i temat, o który w zasadzie można powiedzieć, że troszkę podkusiliście mnie do niego, jest to, jakie Call of Duty najlepiej kupić teraz, ale właśnie teraz, czyli w momencie, w którym wyszło już MW3, a Black Ops jeszcze nie. No i do tego Black Opsa możemy liczyć, że mamy jeszcze z kilka miesięcy grubo. Dlatego zaczniemy od... Mam tutaj przed sobą wszystkie części Call of Duty, jakie mam, oczywiście oprócz trójki. No i zacznijmy tak, od Call of Duty 1. United Offensive. Nie wiem, jeżeli ktoś lubi takie gry troszkę starsze, w których no skill mimo wszystko jest ważny, naprawdę kupcie sobie CoDa 1, jest w miarę tani i no i fajnie sobie można pograć. To samo z Call of Duty 2. Co do tych części, no nie mam zbyt wiele do powiedzenia, nie spędziłem na nich tak dużo czasu jak na tych następnych. Dlatego jeżeli chcecie grę tanią, a w miarę fajną, Call of Duty 1 albo 2 to jest dobry pomysł dla was. Trójki, jak już mówiłem, nie mam, bo jest to wersja jedynie konsolowa. Dlatego przejdziemy od razu do Call of Duty 4, czyli pierwszej części Modern Warfare. Gra jest absolutnie zarąbista. Nie ma z nią żadnych problemów, jeżeli chodzi o cheaterów i tak dalej, lobby, bo mamy serwery, nie ma zbyt wielu nobowskich broni, tylko chyba granatniki tam są, a poza tym nie zauważam nic innego, co byłoby lamerskie. Dlatego pod tym względem problemów, jak mówiłem, już nie ma. Kolejne było Call of Duty World at War, które no wbrew pozorom, jako że jest to w miarę no nie takie stare Call of Duty, było strasznie cienkie, jeżeli chodzi o multiplayera. Jeżeli ktoś chce pograć sobie w zombie, kupcie World at War'a. Nie ma nic, nie ma lepszego Call of Duty, jeżeli chodzi o zombie. Można dodać swoje mapy, można się na nich fajnie ponapierdzielać. Kompletna możliwość kustomizacji, dlatego jeżeli chodzi o multi, nie polecam World at War'a, jeżeli chodzi o singla i zombie, jak najbardziej. Potem Call of Duty Modern Warfare 2, no tutaj to jest gra, na której mi się serce kraja, nad którą mi się serce kraja, bo brak serwerów, Chociaż jak teraz widzę po Black Opsie, może ten brak serwerów naprawdę ratuje MW2. Dlatego w tym momencie najbardziej polecałbym wam Call of Duty MW2, jeżeli jeszcze zastanawiacie się, jakie Call of Duty kupić teraz, to pewnie byłoby to właśnie MW2. Najmniej problematyczne, tylko że dużo granatników i tak dalej, dużo lamerskich broni na multiplayerze. Jednak da się to przeżyć. Niełatwo, ale da się przeżyć. Przynajmniej jeżeli nie nagrywamy gameplay i gramy tylko for fun. MW2 absolutnie jako najlepsza gra. Później jest Black Ops. Oj, nie sądziłem, że aż tak mnie zdenerwuje ta gra, jak to zrobiła przez ostatnie 2 dni. Nie ma po prostu serwerów, na których można nagrać gameplay. Albo jest hardcore, albo jest sam Nuketown, albo jest, nie wiadomo, pełno ghostów na serwie, albo jest na 18 osób. Dla mnie idealny serwer to jest taki, na którym będzie Team Deathmatch i w ogóle wszystkie tryby. Może oprócz Znajdź i Zniszcz, bo on jest mało efektowny na YouTube'a. Będzie zwykły tryb gry, czyli bez hardcora, będzie na 12 slotów, czyli nie najwięcej ludzi, ile można upchnąć na serwer 18, bo wtedy już się robi mała hała i no strasznie mało taktyczna się robi ta gra i mało skillowa. Jak widzicie, ja tutaj grałem 3 na 3, bo tak mało osób weszło do tej gry i no jak wyszło, zobaczycie. No, powiem wam tak, wynik jest do 1 i <laughs> jeżeli byłoby to MW2 albo MW3, do którego zaraz przejdziemy, to na luzie padłaby tutaj atomówka. Dlatego Black Ops mimo tego i oprócz w zasadzie, oprócz tego, co powiedziałem w tym momencie, oprócz tych swoich wad, jest na chyba bardzo mocne komputery, bo MW3 już ma słabsze, mniejsze wymagania, już lepiej chodzi na słabszym sprzęcie, natomiast Black Ops zrąbali twórcy gry, ponieważ silnik, z tego co mi jest wiadomo, nie wiem, czy to jest, no nie wiem, jest dosyć długo ta gra i jeszcze tego się nie dowiedziałem. Podobno silnik na PC-cie jest to po prostu silnik z Xboxa, czyli przystosowany do trzech rdzeni. Co za tym idzie, gra bardzo mało płynnie chodzi na PC-cie. Czyli Black Ops średnio najeżdża, jeżeli ktoś się upiera na zombie oryginalne i chce na następne po jednej mapce, jeżeli chce za jedną mapkę do zombie płacić 1/3 gry, to proszę bardzo, jeżeli macie zbyt dużo pieniędzy, Black Ops jest dla was, bo w zasadzie te oryginalne mapki zombie są bardzo konkretne, no ale jak już mówiłem, fakt, że trzeba za nie tak dużo płacić, jest kompletnie bez sensu oraz sam fakt ogólnie kupowania DLC jest troszkę bez sensu, bo mało kto je kupił na PC-cie, na Xboxie, na PS-ie. Bardzo dużo ludzi gra na DLC-kach, na dodatkowych mapach, natomiast na PC-cie rzadko się z tym spotkałem. No i Call of Duty MW3. Chciałbym powiedzieć o tej grze jakieś dobre słowo, ale po prostu nie mogę. Ani fizyka, ani no. <laughs> Chcecie sobie pograć na tych fajnych trybach gry, typu zainfekowany i tak dalej, proszę bardzo, gra nie jest taka tragiczna, ale poza tym ciężko szukać pozytywnych stron tej gry.
No, może ją za niedługo jeszcze raz zainstaluję na nowym sprzęcie i może jeszcze coś z niej nagram, ale na razie nie widzę szans. Po prostu ta gra mało mi odpowiada, jeżeli chodzi o silnik, o killstreaki. Taka sobie. No i tak jak miałem nadzieję, tak nie do końca zmieściłem się w takim czasie, jaki chciałem, ale ku woli zakończenia już, bo została niecała minuta, chciałem powiedzieć tak: jeżeli macie jakieś pomysły na filmy, broń Boże, nie zabrakło mi żadnych pomysłów, ale jeżeli mielibyście jakieś pomysły na filmy, ja bardzo chętnie bym z nich skorzystał, bo to by było coś takiego, że wy jednak jakoś współpracujecie ze mną, bo jak ostatnio w ogóle zauważyłem, bardzo dużo miłych komentarzy się pojawia, jak na moją dosyć ubogą liczbę widzów, to tak jest dużo lajków i serio się fajnie robi, bo mi się chce nagrywać dla was. I sorry jeszcze, że wczoraj nie było filmu, ale pracuję. No i, znaczy nie pracuję, tylko miałem wczoraj ciężki dzień, nevermind. No i co by tu jeszcze powiedzieć? Wiem, że coś miałem jeszcze do powiedzenia, ale już mniejsza z tym. Ostateczny wynik 41-1, można by powiedzieć 40-1. No, dzięki za oglądanie. Na razie.